Dzień dobry, nazywam się Urszula. Zajmuję się rehabilitacją dzieci i niemowląt, głównie niemowląt. Jestem certyfikowanym terapeutą NDT Bobath, certyfikowanym terapeutą NDT Bobath Baby. Moją pasją jest praca z dziećmi, z niemowlętami, pomaganie im. Praca z niemowlakiem jest trudna, ponieważ wymaga dokładnej oceny, diagnostyki i określenia konkretnego celu naszej terapii. To, co zrobimy z niemowlakiem już teraz, jak na niego wpłyniemy, na jego rozwój, na jego wzorzec postawy, ma odniesienie później, do jego późniejszych etapów życia. Dlatego jest to niezwykle odpowiedzialna praca, ale sprawia przyjemność i bardzo cieszy, jak widać efekty takie, jakich byśmy oczekiwali. Teraz przedstawię krótko założenia terapii neurorozwojowej i pokrótce, co to jest, żeby rodzic przychodząc wiedział, o co chodzi po prostu. Terapia neurorozwojowa to wieloaspektowa koncepcja w rehabilitacji neurologicznej, która obejmuje ocenę i leczenie pacjenta z dysfunkcjami funkcji ośrodkowego układu nerwowego. Koncepcja NDT Bobath to interdyscyplinarne podejście do problemu prezentowanego przez pacjenta, poprzedzone wcześniej odpowiednią diagnostyką. U niemowląt, z którymi pracujemy, stosuje się termin wczesna interwencja. Są to wszelkie działania rehabilitacyjne, które możemy przeprowadzać od narodzin do 5 roku życia. W tym czasie jest to nazywane wczesną interwencją. I wczesna interwencja ma kilka swoich podstawowych celów. Przede wszystkim jest to zapobieganie opóźnieniu neurorozwojowemu u dziecku. Wiadomo, każde dziecko rozwija się w swoim tempie, ma swój czas, ale gdzieś tam ważne jest wychwycenie tego, czy to jeszcze jest norma, czy to już wymaga jakichś lekkich wspomagań z naszej strony. Jest to głównie praca nad aktualnie występującymi nieprawidłowościami, zaburzenia funkcji, nieprawidłowa jakość wzorców ruchowych, czy jakieś ograniczenia tkankowe, strukturalne u dzieci tak małych. No i kolejnym punktem jest ograniczenie zaburzeń funkcjonalnych, czyli poprzez tą terapię neurorozwojową chcemy, żeby funkcja dziecka była jak najbardziej prawidłowa i odpowiednia. Bo celem każdego spotkania jest funkcja. Jest to choćby mała aktywność dziecka, ale prowadząca do funkcji, jakby włożenie rączek do buzi czy sięgnięcie po zabawkę. Czyli poprzez nasze działania neurorozwojowe przekłada się to na konkretną funkcję, którą dzieciak może wykonać już sam. Wczesna interwencja, aby była skuteczna, wymaga też wczesnej diagnostyki. Wczesna diagnostyka neurorozwojowa jest spostrzegana na dwa sposoby. Po pierwsze, w podejściu klasycznym, jako ocena lekarska, ocena umiejętności dziecka na danym etapie, a jako uzupełnienie ocena specjalnymi technikami neurorozwojowymi poprzez diagnostykę metodą Vojty czy ocenę według w koncepcji NDT Bobath, czy też diagnostykę metodą Prechtla u najmłodszych dzieci oraz posługiwanie się skalami oceniającymi jakość oraz ilość prezentowanych umiejętności rozwojowych u dziecka. Najważniejsze jest to, aby terapia neurorozwojowa zaczęła się jak najwcześniej, ponieważ wtedy możemy przynieść jak największą korzyść dla maluszka. Nie od razu musi to być terapia regularna, ale na podstawie pierwszego spotkania określimy cele. Może to być wspomagające spotkanie, tylko kontrolne lub też regularna terapia, która wspomaga prawidłowy rozwój sensomotoryczny dziecka.